Ja jestem z firmy, której może znacie, może nie znacie, Pure Storage, znacie? To bardzo dobrze, że dzisiaj jesteście. A dzisiaj słyszałeś, dobrze. Pomarańczowi jesteśmy, ja się ubrałem dzisiaj na czarno, żeby być troszeczkę odwrotnie, mam tylko paseczek malutki pomarańczowy. Co robimy? Wcześniej była sesja typowo SysOps, DevOpsowa, czyli rozmawiałem o konkretnym produkcie, o Portworxie, który sprzedajemy bardzo intensywnie na całym świecie. I to jest jedno z rozwiązań, które budujemy pod Kubernetesa i pod środowiska DevOpsowe, ale dzisiaj będzie troszeczkę inaczej, bo wywodzimy się z zupełnie innego kierunku i czy to działa? Nie działa. A miało działać. Może działa, tylko myszkę trzeba ustawić odpowiednio. Dobrze, więc tak naprawdę produkujemy storage i każdy z nas storage jakiś używa, ale ja dzisiaj chciałbym powiedzieć, dlaczego akurat storage może być inny niż to wszystko, co mamy na rynku. Dzisiaj będziemy trochę o hardware'ze gadać, ale w takim kontekście rewolucyjnym. Dlatego, że kto z was używa nearline SAS-ów? Wszyscy. Nearline SAS-ów, czyli dysków nearline SAS-owych. Wszyscy korzystacie, prawdopodobnie. Jak nie korzystacie, to korzystaliście, nie? Kto korzystał z nearline SAS-ów, na pewno jest bardzo dużo takich ludzi. Jeżeli chodzi o Flash, większość z was korzysta, prawdopodobnie. Nawet w komórce macie Flasha. Ale systemy enterprise'owe nie do końca zawsze są na Flashu. I chcielibyśmy pokazać, dlaczego już mogą być na Flashu. Główna bariera, dlaczego niektóre systemy klasy enterprise, macierzowe, nie są na dyskach flashowych. Cena. Prawda? Kosztują bardzo dużo. To jest jakby podstawowa wada. No i my oczywiście produkujemy macierze blokowe, obiektowe, robimy macierze plikowe, wiele, wiele rzeczy. Odskalujemy je od 22 terabajtów do kilkudziesięciu petabajtów, więc jesteśmy w stanie dostarczyć przeróżne systemy. Ale dzisiaj będziemy rozmawiać o zupełnie czymś innym, o tym, dlaczego musimy skończyć z dinozaurami. A dinozaury to są wszystkie systemy, które są właśnie oparte o dyski obrotowe. O to, że już możemy to zrobić, możemy wymienić dyski obrotowe na dyski flashowe, które się zrównają ceną z dyskami obrotowymi. I to jest właśnie kwestia tej prezentacji. Więc pierwsza rzecz, my chcemy podejść do naszych produktów, czy podchodzimy cały czas do naszych produktów w sposób, który ma otworzyć konkretne funkcjonalności Flasha, konkretne funkcjonalności tych konkretnych produktów. I tutaj pojawia się lepsza nauka, to znaczy co oznacza Better science, co to konkretnie oznacza. Otóż my spędzamy bardzo, bardzo dużo czasu nad tym, żeby każda wada dysków czy modułów flashowych została pokryta przez software. Budujemy, mamy około 3000 deweloperów. Obecnie mamy bardzo duże R&D w czeskiej Pradze, mamy na świecie 3-4 takie centra. I ważna rzecz jest taka, że jeżeli popatrzymy sobie na to, jakie są wady i jakie są wyzwania naszych środowisk, no to możemy sobie to porównać do tego, co było kiedyś. Kiedyś mieliśmy bardzo fajne dane w postaci papierowej, często generowane po prostu przez ludzi. No i dzisiaj jest to troszeczkę inne. No oczywiście tutaj ktoś bardzo nie lubi jednego słowa, ale te dane są często generowane przez maszyny, tak? Większość danych jest generowanych przez maszyny. Więc to jest jedna z rzeczy, która jest bardzo ciekawa, ale z drugiej strony mamy media. No i pamiętacie, albo jak nie pamiętacie ze studiów, to są dyski, kiedyś były jak lodówki albo jak pralki. Teraz są oczywiście dużo mniejsze, ale mamy nowe medium, które ma zupełnie inną charakterystykę, zupełnie inaczej do niego trzeba podchodzić. I cały świat zbudował wokół tego starego medium wszystko. To znaczy od początku cały software, hardware, wszystko to było przypisane do tego starego medium. A nowe? Nowe ma pewne wady. Na przykład nie jest takie trwałe, no bo możemy wypalić komórkę. Ma pewne wady związane z tym, że musimy je w odpowiedni sposób czyścić, przygotowywać i tak dalej. Więc pojawia się kolejna rzecz. No dobra, to mamy nowe dane, nowy typ danych, który kompletnie nie odpowiada tym starym systemom storage'owym, które były wcześniej. No i mamy też nowe medium. I jak to połączyć? Jak zrobić z tego użytek? No i oczywiście tutaj pojawił się Pure w 2009 roku. Powiedział, hej, zrobimy coś innego, zrobimy to zupełnie inaczej. Nie będziemy bazowali na żadnym algorytmie, który był wcześniej zdewelopowany pod storage. Żadnym. Staramy się wybudować od początku, adresując wszystkie wady. No i okej, no to kogo możemy zatrudnić do takiego developmentu? Na pewno nie ludzi, którzy pisali storage. I zatrudniliśmy ludzi kompletnie niezwiązanych ze storage'em. Kompletnie takich, którzy myśleli w zupełnie inny, nieszablonowy sposób. No i oczywiście pojawia się kolejna rzecz. No dobra, no ale jak wy to zaadresowaliście? Jak ukryliście wady Flasha? Przecież Flash był w 91 roku wynaleziony. No to dlaczego przez 20 lat nikt z tym nic nie zrobił? Otóż pierwsza wada, największa, nikt nie był w stanie nic zrobić, bo wszyscy byli skupieni na tym, żeby sprzedawać stare, dobre maszyny, aktualizować ich kod i będzie wszystko w porządku. A my chcielibyśmy być firmą technologiczną, dostarczać technologię, która dostarcza innowacje, którą możecie dalej kontynuować w swoich firmach.
No i oczywiście pojawia się kolejny problem, no dobrze, no ale dlaczego te stare medium nie jest takie dobre do obsługi, znaczy stare macierze nie są dobre do obsługi nowego medium? Otóż jest wiele problemów z tym związanych. Po pierwsze, jak zaczynamy sobie coraz głębiej, czy zaczynamy coraz głębiej analizować kod i zaczynamy wnikać w to, w jaki sposób firmware dąży do tego, żeby pobrać konkretną bitwę informacji, to przy starych mediach jest to na tyle skomplikowane, że naprawdę spowalnia cały system. Więc wykorzystanie nowego medium w ogóle nie pozwala na przeskoczenie żadnej bariery wydajnościowej. No dobrze, to co zrobił Pure inaczej? Pure zaczął od początku kodowanie pod flasha. Zaczęliśmy wymyślać nowe metody adresacji komórek flashowych i co więcej, zaczęliśmy tworzyć pewien standard. My stworzyliśmy pewien standard 5-6 lat temu, a ten standard dopiero w tym roku został opublikowany i to nie w pełnej formie, w którą my stworzyliśmy. Więc to jest rzecz, która zupełnie zmienia postać rzeczy, jeżeli chodzi o moduły. No ale dobrze, no to co to jest tak naprawdę? Po pierwsze, mamy własne moduły flashowe, czyli nasze macierze bazują na naszych dyskach. To oznacza, że nie mamy black boxów, czyli nie mamy kompletnie rzeczy, o której nie wiemy, co się dzieje w systemie. Wszystko jest przez nas zaadresowane, wszystko jesteśmy w stanie dokładnie przeanalizować i co więcej, przewidzieć, kiedy nastąpi awaria danego elementu i zupdate'ować nie tylko firmware ten wysokopoziomowy, ale i bardzo niskopoziomowy. I analizujemy to na poziomie dwudziestu kilku tysięcy systemów i cały czas ulepszamy nasz kod. Cały czas staramy się być tutaj coraz mocniejsi. Co więcej, to już jest nasza czwarta generacja takich modułów flashowych i one są oczywiście typowo po NVMe, typowo po PCI Expressie podłączone, ale to nie jest jedyna rzecz. Najważniejszą rzeczą jest software. My zmieniliśmy kompletnie software w macierzach po to, żeby on deduplikował zawsze dane, szyfrował je, zawsze je kompresował, zawsze realizował wszystkie rzeczy, które są potrzebne dla flasha. No dobra, no ale takie połączenie to może być skomplikowane i może prowadzić do konkretnych konsekwencji. Otóż oczywiście prowadzi do ciekawych konsekwencji związanych ze skalowaniem całego systemu. Kto z Was widział dysk 75-terowy? 75-terowy dysk zadebiutował wczoraj w Purze. Do 2026 roku chcemy stworzyć 300-terowy dysk pojedynczy. Co oznacza, że w jednym systemie 14 dysk, w którym możemy zmieścić 28 dysków, mamy możliwość zgromadzenia 3 petabajtów w 3U.
Au. No dobrze, no to teraz wyobraźcie sobie jakikolwiek system nearline sasowy, który możemy tak skonsolidować. I zużywa on 1100 W. To jest najśmieszniejsze. I to jest technologia, to jest nauka, która pozwala klientom na dążenie. Oczywiście dążenie do takich systemów bardzo mocno skonsolidowanych. Oczywiście zaczynamy od małych systemów. Mamy 22-terowe, ale możemy się skalować do petabajtowych i wielopetabajtowych. Co więcej, dlaczego ktoś powiedział, że nie ma takiego dysku 75-terowego? Bo nasze dyski SSD, które są na rynku, po prostu mają duży kłopot z technologią. Nie są w stanie zaadresować nowych wyzwań. Nie są w stanie iść w ogóle z pojemnością do góry. Mają podobną sytuację jak dyski HDD. Przez ostatnie kilkanaście lat, o ile prędkość dysków HDD się zmieniła? Zero. No, ale cache'em, prawda? Prędkość mamy 15 tysięcy RPM-ów, tak? Okej. Ale nie jest to duży przeskok, jest to powiedzmy płaski bardzo przeskok i optymalizacja w odpowiedni sposób przechowywania danych, tak żeby można było to przyspieszyć. Ale ważna rzecz jest tutaj taka, że de facto my jesteśmy w stanie skalować się nawet dalej i okej, no to o co chodzi? Otóż mamy ten QLC, mamy TLC, mamy praktycznie każdą technologię flashową, o której byście pomyśleli i wspieramy i jesteśmy w tym ekspertami. Oczywiście nie mam takiego modułu, szkoda, chciałbym mieć 75-terowy moduł, żeby wam pokazać, ale jeszcze nie mam takiej możliwości. I oczywiście pojawia się kolejne pytanie, no dobra, ale ktoś inny też produkuje NVMe i też produkuje takie dyski flashowe, to dlaczego akurat Pure jest lepszy? Bardzo prosta sytuacja tutaj jest, bo my nie mamy garbage collection, wear leveling, allocation i wszystkich innych rzeczy w module. My mamy to centralnie dla wszystkich modułów robione globalnie, czyli kontrolujemy flash na bardzo wysokim poziomie. No i oczywiście kolejna rzecz, no dobra, no ale co to nam daje? Na przykład w systemie all-flashowym to daje nam tyle, że przy 10 dyskach takich NVMe mamy pełną wydajność macierzy. Przy 20 wydajność się nie zmieni, bo już przy 10 osiągnęliśmy maksa, tylko zmieni się pojemność. To jest magia flashu. Flash jest dużo bardziej wydajny, niż jesteśmy w stanie sobie to wyobrazić. Więc co jest limitem w takim macierzy? Procesor, nic więcej. Dobra, więc lecimy sobie dalej, no ale flash. Jak popatrzymy sobie na rynek, to flash jest zawsze tutaj, czyli jest takim kawałeczkiem małego tortu, który możemy zaadresować, bo jest za drogi. I to jest prawda, flash jest za drogi. Jeżeli korzystamy z technologii TLC, a jeszcze nie daj Boże z SCM-ów, to jest strasznie drogi. No dobra, ale tutaj mamy te dyski obrotowe. To czy możemy cokolwiek zrobić, żeby tą cenę flashu zmniejszyć do ceny dysków obrotowych?
Jak najbardziej tak. Z Pure'em jesteśmy w stanie zejść do 20, i to jest oficjalna informacja, 20 centów per 1 gigabajt na flashu. Oczywiście to są systemy dosyć duże, ale w tego typu sytuacjach mamy i tworzymy bardzo ciekawą platformę, nie jedną. Wyrzucamy dyski obrotowe kompletnie z data center i robimy data center tylko i wyłącznie all-flashowe. I tych produktów mamy wiele. To znaczy, to nie jest tak, że jest to jeden produkt, ale mamy produkty i blokowe, i plikowe, i obiektowe, do archiwum, do produkcji, do bardzo szybkiej produkcji. Jak popatrzymy sobie tutaj, kolega jeden nie lubi bardzo mocno AI, ML słowa. Powiedzmy, że popatrzmy sobie na 10 liderów tych technologii. Wszyscy oni zwykle korzystają z naszej technologii. Dlaczego? Nie mogę powiedzieć. Jeżeli byście chcieli się dowiedzieć technicznie, ale tak bardzo głęboko, dlaczego Pure jest ciekawy i unikalny, to macie tutaj dwa QR kody. I pierwszy QR kod jest do głębokiej technologii flashowej, Direct Flash. Jak zaadresowaliśmy QLC, jak zrobiliśmy dużo, dużo ciekawych rzeczy na niskim poziomie. Warto się tego uczyć, bo naprawdę odkrywa to nowe karty w technologii. A drugi jest bardzo ciekawy, bo to jest piramida metadanych. Jak spłaszczyć piramidę metadanych, która obsługuje deduplikację, kompresję i wiele, wiele innych rzeczy. I jak my to optymalizujemy? Bo teraz wyzwaniem na storage'u nie są tylko i wyłącznie dane, ale metadane i my to robimy dosyć ciekawie. Dobrze, dziękuję bardzo. Wyrobiłem się chyba. Słucham? Pewnie. Nie, nie było pytań, nie było AI, nie było ML, to nie mogę.
Ja mam pytanie, jaką temperaturę te dyski 70-terabajtowe osiągają?
Bardzo dobre pytanie, nie mam konkretnego parametru, tak, żebyś wiedział, ale
No to krótko, czy można na tym jajka smażyć?
nie.
Tak? O.
Dlaczego? Dlatego, że system, największy nasz system, który obecnie ma zużycie prądu 1100 watów, na który ten system będzie miał w 3U 1 petabajt, nie? Ten system, który ma 1 petabajt, tylko i wyłącznie 1100 watów zużywa normalnie, w piku będzie 1300, tak? Ale nie więcej. Co więcej, mogę ci metrykę podać konkretnego systemu, że zużywa tyle, nie? Więc i to jest kolejna rzecz, o której w sumie powinienem wspomnieć. My, jeżeli chodzi o zużycie prądu, zużywamy o 40 do 60% mniej prądu niż jakikolwiek all-flashowy system. Tak. Dobra, dzięki wielkie. A, jeszcze jedno.
Mam pytanie odnośnie dysku 70-terabajtowego.
75. Mhm.
75, 75-terabajtowego. Zakładając, że mam trzy dyski, jeden szlag trafi. Jak długo,
Nie mamy takiej możliwości, sorry, ale system jest skalowany od 10 minimalnie albo 14, nie? W zależności od modelu.
bardziej chodziło mi o to, jak długo trwa odtworzenie jednego dysku, jeżeli go szlag trafi.
Dobrze, to tego konkretnego 75-terowego nie mam parametru, mamy announcement, nie mamy jeszcze poważnych parametrów. 1 terabajt na flashu odtwarzamy 4 minuty. To możesz przemnożyć sobie, jak długo odtwarzamy 75-terowy. I oczywiście, czy to jest szybko? Moim zdaniem bardzo.
No w porównaniu do HDD-ka to.
Tak. Ale oczywiście tutaj jest kolejna rzecz. Nie musisz odtwarzać wszystkich parzystości, bo w zależności jaki RAID użyjesz. My mamy dystrybuowany RAID, jest to już wchodzimy bardzo głęboko, tak? Ale nie musisz odtwarzać 75 tera, że jeżeli padnie ci 75-terowy. Nie zawsze musisz to robić. Możesz odtworzyć tylko 30 na przykład.
No tak, ale chodziło mi o najgorszy możliwy przypadek, kiedy jest wszystko podkręcone pod korek, więc.
Tak. 4 minuty 1 terabajt. Tak, 4 minuty 1 terabajt. Dobra, dzięki wielkie.